Cześć wszystkim, jestem Weronika Pusz. Lubię się śmiać i bawić. Teraz was oprowadzę. Tutaj jest dzieciątko. Tu dwa aniołki. A tam pasterze. I tutaj pasterzek. Tutaj jest dzieciątko i Maryja. A te figurki są inne. O tak, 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 tak. To jest szysza, a tam malutka szysza. A tu jest choinka. Tu, na której siedzą ptaszki. Tam jest zielony i tutaj. A tu jest niebieski i tam jest niebieski. A tutaj jest ładny na roślina. A tutaj jest pani z mlekiem. A tutaj pan z koszykami. A tu świeczki. Wielka, mała, wielka, mała. A tu szysza. A tutaj cyganka. A tam jest wejście, a tam gwiazda betlejemska, a tam księżyc. I Betlejem. Oczywiście. I domek jakiś. I wejście, brama. A tu jest owieczka mała. A tutaj dwa aniołki. A tutaj pani biedna. Dziękuję bardzo. To wszystko.